Hardcore ogólnie jest dużo lepszym trybem.
Requesting pickup. ten four.
Koleś przynajmniej dostając serię po klacie, no umiera, a nie dziwnym trafem biegnie dalej.
Go! Go! Go!
Kurde, wiem, że jak ja wyjadę, to będzie po mnie zaraz. Dobra, naprawię trochę czołg, bo wiem, że właśnie leży. Okej. Dobra, słyszałem gdzieś czołg. O dziwo właśnie, bo ogólnie nie słychać za bardzo dźwięków, ale... Słyszałem po prawo, ale to, to był zapewne mój, więc...
Enemy car spotted.
No za bardzo się tym nie przejąłem. Ale trzeba zobaczyć, tak? Jednak oni nie muszą tutaj jeździć cały czas.
Press your enter stationary weapon key to enter the nearby stationary weapon.
Tam jest pojazd, ale on się nie rusza. Dobra. Trafiony pojazd.
Give me a ride.
Okej, dostał, nie trafił. Fuck. Ten pojazd oberwał. O fuck, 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 fuck.
Hostile infantry spotted. Over. We've lost control of an outpost.
Dobra, naprawiamy. On już był na strzała, jak widzicie. Teraz jest na dwa. Trzeba do końca, do końca. Naprawiamy czołg. Oj. Nie mówcie, że się palnik zużył.
This weapon will stop firing when its weapon temperature gauge is full.
Dobra, jeszcze mogę. Nice.
Wait for the weapon to cool before firing again.
O, widzę, że koleś tam dalej jest.
The bar you see
E, słyszę helkę. Widzę helkę. Ta helka leci na mnie. Dostała. Dostała. Nice. Nice one. Trafiliśmy helkę, no to idealnie, no urodzony czołgista. Dobra, naprawiamy w razie czego jeszcze. Tutaj mamy rakietnicę, ale naprawdę bardzo mało czołgu więc
Control restored. Well done.
tym się nie osłonimy raczej. No i dobra, ciśniemy. Ciśniemy do ognia.
We're losing this battle. Start fighting or I'll find someone who can.
O fuck, już myślałem, już myślałem, że oni jadą wszyscy tymi czołgami. Dobra, czyli tu jest definitywnie ich baza. I myślę, że nie będę im na bazie przeszkadzał, bo jednak no... Może chcą sobie w tej bazie pobyć, ja, ja się ulotnię. Mm, pójdę gdzieś indziej. To znaczy w sumie pojadę. Wyjeżdżam tak jakby od nich. Coś dostałem po czołgu, nie wiem co to w ogóle było. Jakby ktoś z karabinu strzelał.
Eee, C L F przejmują, tak? Dobra, no to akurat tu jedziemy. Miejmy nadzieję, że nie czołg, a jeżeli czołg, to że dostanie w plecki.
The list on the left shows the squads on your team. To join a squad, simply click the join button for that squad.
Trafienie pojazdu, plecki. Jak mi przykro, jak mi przykro. <laughs> Naprawdę. Przykro. Dwa razy. Nie ma to jak kurde, koleś przejmuje sobie, nie? Od ciebie pojechał, przejmuje flagę. Od pleców wjeżdżam w czołg. Wiem, jeszcze na wszelki wypadek. Serio, ktoś tu jest chyba. Albo to się tak baguje. Dobra, przejęto znak. Baretki się sypią i bardzo dobrze, cieszy mnie to. Autoładowanie. Tyle plusów do czołgu. W ogóle to jest takie, mm, gramy w Battlefielda, a po co w ogóle grać
Left and right. You copy?
Skoro czołgiem się niszczy wszystko, osiem jeden. Nice. Czy my mamy wszystkie punkty właśnie? No tak, nawet, nawet nie mam gdzie jechać, tak prawdę mówiąc. Punkt E przejmują chyba, z tego co widzę. Dobra, nie strzelajcie do mnie, głupie helikoptery. Bo inaczej ja będę musiał strzelać do was. A tego byśmy nie chcieli chyba. Dobra. Tutaj gdzieś jest przeciwnik, zapewne w czołgu. Więc trzeba się przygotować.
Press your enter vehicle key again to exit the vehicle.
Czołgu? To gdzie ten czołg? Aha, jest. Dobra, odjeżdżamy, odjeżdżamy, odjeżdżamy. Dobra, drugi pocisk zerwał. Trzeci pocisk. I zniszczony. Dobra. Trzeba wjechać na E i znowu zacząć przejmować. Ogólnie rozgrywka to może się wydawać monotonna, ale to jest naprawdę, to jest naprawdę sporo roboty tutaj. Przy przejmowaniu, naprawianiu, tylko czyszczeniu. Szczególnie, że słyszę i widzę czołg. Ale on zdaje się mnie ignorować, więc ignorację zapłaci zaraz śmiercią. O fuck. Jednak ja zapłaciłem śmiercią. Dostał cztery strzały, ale albo ktoś go naprawił, albo po prostu były to za małe obrażenia. No i warto prowadzić, jesteśmy na prowadzeniu, więc e, innego, tak? Chciałbym, wiem, wezmę zwiadowcę i wezmę coś e, trochę szybszego i spróbuję zrobić e, cztery i ze zniszczeniem czołgu. Też mogę się bawić, tak?
Ile? cztery, cztery, cztery.
تم مسح جميع المناطق.
I czołg.
تحرك بسرعة. الموقع تحت السيطرة. انتهى.
No, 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 no. Wcale nie chcę was wysadzić tym samochodem. Wcale nie widzę tego czołgu. Wcale. O fuck. Nie udało się. Uciekać, uciekać, uciekać. O fuck. O fuck, o fuck, o fuck. Oh shit. Shoot. No i patrzcie, no i co może zrobić biedny snajper czołgom, jak wszyscy są w pojazdach? Naprawdę nic. Szczególnie jak już traci C cztery. Naprawdę, jestem bezbronny w tej chwili. Jeszcze jakbym miał nieograniczoną ilość C cztery, to by nawet pojazdy nie były w stanie się ale nie. Cienko tak.
جنود الأعداء على الأرض.
Teraz ktoś chyba mnie zignorował całkowicie. Dobra. Biegnę kawałek tutaj.
فقدنا السيطرة على إحدى النقاط.
O fuck.
إننا نخسر المعركة. ابدأ القتال وإلا اضطررت لإيجاد شخص قادر على القتال.
Tak, słyszę. Napawa mnie to optymizmem, że tak powiem. Tam coś jedzie. Ktoś chyba nawet podbiegł. Uh! Nice. Słyszałem typa. Jak tutaj się do mnie skradał, co on ma? Szturmowca, tak?
حاضر.
Fajna broń. O, o,
استعدنا السيطرة مجددا. عمل جيد أيها الرجال.
fajnie. Ten łazik za długo nie wytrzymam. Ten pojazd. Więc trzeba się ewakuować z tego miejsca.
تم مسح المنطقة وهي تحت السيطرة.
Przejęliśmy, przejęliśmy. Zabiliśmy, też zabiliśmy, więc jest ok. Niby to tak źle nawet myślałem. I mu coś dodamy. Tak, całe dwa. O, jak szaleństwo. Jeden... O, zniszczyłem pojazd. O, nice.
جنود الأعداء على الأرض.
Nice, nice. Nawet przecież zniszczył pojazd opancerzony. Obrażenia są naprawdę słabe, ale no, nie powiem. Cieszę się, że zniszczyłem. Naprawdę, naprawdę. Okej. Ktoś nam przejmuje. Ciekawe kto. A nie, tu jest Tak, widzisz?
تربية للأعداء. تعرفوا على سرية الأعداء، هل تسمعوني؟
Tak. Nie ma tu czegoś lepszego, lepszego pojazdu. Chodź tu. Chodź, naprawisz. Nie muszę... Hmm. Żeby cię normalnie kogoś zniszczyło.
Co ty chcesz, strzelać w helikoptery? Nie masz szans. Nic z nim nie zrobisz, nie ma takiej opcji nawet. Ogólnie przypominam, że jeżeli ktoś jeszcze nie wie, od ostatniego tygodnia zacząłem sporo streamować, prawdę mówiąc w sumie codziennie ostatnio były streamy.
تم مسح جميع المناطق. الموقع تحت السيطرة. انتهى.
Z W O T-a, z Warzone i tutaj z czegoś innego jeszcze, więc serdecznie zapraszam wszystkich, którzy są zainteresowani oglądaniem takich streamów właśnie na te streamy.
Keep the medic bag in your hands to heal nearby players automatically.
Jak coś, to Twitch T V Dehogaty.